Dziś w klubie będzie bęk.
Dziś w klubie będzie bęk. Ej, dziś w klubie będzie bęk.
Ej, powiem wam, nie uwierzycie. No, bo ja sam nie wierzę do tej pory. Zrobiłem jedną z najbardziej niemożliwych rzeczy, jakie są do osiągnięcia. Tym bardziej na hardkorze. Nie ukrywam, że nawet mnie się łezka uroniła po prostu ze szczęścia i z dumy, bo rozpiera mnie duma. Trzeba to otwarcie po prostu powiedzieć. No więc ja zaraz wam pokażę, o co tutaj chodzi, bo to jest naprawdę poważna sprawa. I mam nadzieję, że zostawicie za to łapkę w górę, no bo za to trzeba zostawić łapkę. Jak nie zostawisz, to jest trochę nietakt jednak i no głupio, nie? To tak niefajnie byś się zachował, nie zostawiając łapki. I subika na przykład, a z racji, że noc idzie, to ja się pójdę przespać. No, a propos spania, to <laughs> nie mogłem wczoraj zasnąć. Co skutkowało tym, że jak nie możesz zasnąć, to siedzisz jak głupek i oglądasz różne rzeczy w internecie, nie? No to ja sobie właśnie tak zrobiłem. Tak wyglądał mój dzień. I wyszło na to, że dotarłem do odmętów internetu znowu. I wpadłem na pomysł, co mogę to... Ja mogę pójść spać? Zbychu, przyspiesz słońce. Generalnie wpadłem na pomysł, co mogę tutaj śmiesznego zrobić. Oczywiście autora macie w opisie, jak wszystko zawsze standardowo. Chopie, ja tu śpię dzisiaj, nie ma spanka, nie ma spanka, gdzie mi się ładujesz z tymi buciorami na twarz. Chopie, co ty robisz? No i teraz ta, zanim wam pokażę tą maszynę, którą stworzyłem, śmieszną, to jeszcze jedną rzecz muszę zrobić. Ale naprawdę, ja tyle czasu, w sensie tyle czasu, wiecie jak to jest. Okazuje się, że coś może nie jest jakieś niesamowicie, coś nie jest niesamowicie takie zaskakujące, znaczy zaskakujące na pewno jest. Nie wygląda drogo, a trzeba poświęcić mega dużo czasu i mega dużo rzeczy na to. Bo jak widzicie, to ja mam studio kowalstwa i nawet mam takiego kowala, no nie? No i z nim też trochę było tej zabawy. Trochę przehandlowywania. Trochę latania po różnych wioskach, bo musiałem okraść 4 wioski okradłem w sumie. Tak, to było dużo czasu. No i wyciąłem pół lasu dębowego, bo potrzebowałem dużo patyków, żeby przehandlować z tym gałganem, no bo półtora staka szmaragdów mnie poszło aż na to, na tą rzecz po prostu, no. Ale to zaraz wam pokażę na spokojnie, najpierw moja duma, moje dziecko, to o czym najbardziej się jaram, po prostu, no... Przecież wczoraj ludzie to płakali, jak się dowiedzieli, że to w końcu zostało zrobione. Moi drodzy, po 180 dniach grania na tym świecie, na hardkorze, wreszcie, zrobiłem magazyn!
Congratulations, congratulations, congratulations.
Dziękuję, nie trzeba klaskać, ja wiem, że no to jest wzruszające jednak. Ja wiem, że no was też duma musi napawać i to jest naprawdę duży magazyn, wszystko jest posegregowane, wszystko już jest poukładane, piękne. Tak więc jak widzicie, no napracowałem się, całe serce w to włożyłem i no za to łapka w górę musi być, no bo to jak nie zostawisz, to nie masz serca po prostu.
Człowieku, ja tutaj spędziłem miesiąc czasu na budowie tego przybytku. Ja nie wiem, ile tutaj mi godzin zeszło w ogóle. Ja po prostu działam jak polskie sądownictwo. Działam tak jak na polskiej budowie po prostu to wygląda, nie? No ale no tak, no duma mnie rozpiera. No to jest jednak osiągnięcie, moi drodzy. Zresztą też wspominałem, bo wczoraj był live'ik, no nie? Gdzie musieliśmy ten magazyn zrobić, ale też jakby tutaj dużymi krokami zbliża się do nas moment, kiedy będę musiał w końcu wybrać się do Netheru na zebranie głów tych witherowych szkieletów i będę musiał stworzyć Withera i go pokonać na hardkorze. To takie było wyzwanie. Tam miało być 10 tysięcy łapek w górę. Jeszcze tego nie ma. A więc ja nie wiem, czy to faktycznie dojdzie do skutku, ale no zobaczymy. No i teraz tak, bardzo ważna rzecz. Ja sobie wszystko już podkładałem, idę tam z powrotem. Znaczy, jedynie kopałem tutaj drewna, bo tutaj do mnie szkoda i tutaj już drewna praktycznie nie ma. Drewno wykopywałem tam z tyłu za tym starym domem, gdzie mam tam dosyć sporo tego wszystkiego. No i w sumie te wioski, nie? Co sobie okradałem jeszcze w międzyczasie. Znaczy okradałem, potrzebowałem jednej rzeczy z każdej wioski, bo okazuje się, że to jest strasznie drogie, żeby w ogóle dostać u tego handlarza, więc no wyszło tyle, że wziąłem tylko za półtora staka rzeczy od handlarza, musiałem go przygotować jeszcze, żeby działał, także no. Nie było tak źle, no bo dosyć szybko dostałem tą rzecz. W sensie wiadomo, o co chodzi, była na miniaturze, nie wiem, dlaczego mówię tak, jakby nikt nie wiedział, o co chodzi. Dobra, ale teraz najważniejsza rzecz, no bo jakby ja bym chciał mieć tutaj na swojej wyspie trochę ludzi, bo mi tak smutno, bo sam tutaj w zasadzie jestem na tej swojej wyspie, nie ma kto podziwiać, nikt się tym nie jara, tak przykro trochę. Trzeba tam poprzeprowadzać ludzi, jakieś domki im zrobić, gdzieś tam, żeby sobie zamieszkali i fajnie będzie, nie? Jednego Zbycha od razu bym sobie gdzieś tam przetargał, no trzeba tak zrobić. Tak więc wiecie co, weźmy sobie tego gałgana, którego sobie zrobiłem. Hop, haha, jak cię szybko dorwałem, ty głupku. Dobrze, teraz sobie popłyniemy tędy. Ja tam dopłynę w ogóle do tego. No nie, jak głupek, spadłem. Chyba że wezmę łopatę i damy radę. Czekaj, może się uda. Cyk, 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 cyk. O, ale to jeszcze trzeba wziąć jego ten stolik. Garmażeryjny, nie, jak on się tam nazywał? Kowalski chyba, to jest stół do kowalstwa, dokładnie tak. Dawaj tą maszynerię. O Jezus, a co to takie twarde? No i git, dawaj go tutaj. Mam nadzieję, że będzie chciał u mnie zamieszkać. Ja muszę mu przygotować jeszcze jakieś miejsce do spanka, no bo jednak musi mieć zakwaterowanie, hopnie. Jak to tak bez zakwaterowania będzie o mnie robił? W ogóle spotkałem tej rybę, nie wiem, czy to nowa ryba została dodana do gry, jakoś dziwnie mi się to zrespiła. Pierwszy raz widziałem w ogóle coś takiego, ja byłem pewny, że aksolotla w ogóle spotkałem, słuchajcie. Zaraz wam pokażę, o co mi chodzi. Gościu, to mam robotę dla ciebie tutaj, patrz. Widziałeś? Tutaj. Idziesz do roboty? Gościu, tam masz robotę, co ty robisz? Tam, tam! Nie w wodzie, obraził się chyba. Ej, on się obraził. Bez jaj. Adam, dawaj do środka. Tam robotę masz, nie na wyspie obok, nie odpływaj. Co ty robisz, gościu? Idź tam, do góry. Tam. No nie tam, co ty robisz? Ale on jest głupi. Ja nie wiem, ja myślałem, że wziąłem gościa, który ma robotę, a wziąłem jednak przygłupa. Gościu! Tam masz robotę, co ty robisz? Gdzie ty idziesz w ogóle? Ja myślałem, że faktycznie tutaj. Dobra, ja odejdę, może on się mnie boi jeszcze, tutaj trochę go nacapałem. Tutaj była ryba, czekaj, ja nie wiem, czy ona jeszcze tutaj będzie, ale to...
Pierwszy raz w życiu coś takiego w ogóle widziałem. To są śledzie, to to nie jest to. Pytanie, czy mnie to nie znikło, nie? W ogóle tutaj delfinka mam. Ej, ładnie tutaj mam, co? Magazyn z zewnątrz też ładnie wygląda. Dobra, nieważne, ja tutaj przyszedłem po co innego. Chyba mi zniknęła ta ryba i nie wiem, czy będzie, wiecie? Coś tak czuję, że chyba. Że chyba już jej nie spotkam, ale była taka fajna, no. Dobra, czy on już wrócił tutaj do roboty? No chodź, co ty robisz? Czekaj, może ja muszę ten stół mu bliżej dać, bo on nie ogarnia. Może gdzieś tutaj go postawię. No to jest dobry plan. On go nie widzi, bo on jest krótkowidzem, dlatego nie widzi. Gościu, bo zaraz wieczór idzie, tutaj masz robotę, pa. Gdzieś? Tutaj! No nie, no to on jest obrażony na 100%. Ja pierdzielę, weź z takim chłopem żyj. Chłopie, ja wiesz ile czasu spędziłem, żeby to wszystko przygotować, a ty psujesz mi plany i marzenia. Gałgan jeden, nienawidzę villagerów. Znaczy on też mnie znienawidzi w zasadzie. <laughs> Dobra, po prostu miejmy nadzieję, że on mi zaraz wróci tutaj do tego, nie? O, i teraz tak, moi drodzy, bo tutaj muszę zrobić most i nie wiem, jak go zrobić, w sensie jak on może wyglądać. I teraz zadanie dla kreatywnych. Możecie u siebie na świecie, tym takim swoim, jak sobie stworzycie, zbudować most, powiedzmy, że podobnej długości jakiś, i wysłać mi na przykład screena, czy to na Instagrama, czy to na maila, czy gdzieś tam, gdzie można. I wtedy wybiorę sobie najładniejszy most i go zbuduję i to będzie most imienia tej osoby, która go zaprojektuje. To jest świetny plan, nie? A link do Instagrama macie w opisie. Okej, czy on już tak powolutku zamierza iść do roboty? Albo do domu, gdziekolwiek? Niby idzie wieczór, nie? Ale no pytanie, czy on będzie chciał tutaj pracować. No bo jak będę miał tu więcej villagerów, no to jednak tutaj będzie trzeba dobudować jakąś chatkę, myślę. No bo nie chciałbym, żeby powtórzyła się historia z Gałganowic, gdzie mieszkaliśmy, że brali mi i do mojego wyra chodzili spać. No to nie fajna sytuacja trochę. Powiem wam, że ten gałgan to się życia nie boi, nie? O! O, coś go ruszyło, chyba woda zimna się zrobiła. Gdzieś idzie. Idziesz do roboty w końcu? Dawaj do pracy, stary. Czego on w tej wodzie cały czas siedzi? Co z nim jest nie tak? Gościu, co ty robisz? Gdzie ty idziesz? Do pracy? Tędy nie przejdziesz. Tędy się nie da, gościu. Chociaż może jak ci zrobię przejście? Idziesz do pracy? Co z tym gałganem jest? Teraz w końcu idzie. A gdzie ty leziesz? Gdzie ty idziesz? Gościu, do pracy miałeś iść. Ej, tam jest moje wyro! Gościu, to jest moje wyro! Masz, otworzę ci drzwi. Ale jesteś głupi jednak. Patego, na wyro mi się wbił. I po to właśnie stworzyłem, spędziłem, o Boże, strasznie dużo czasu, na stworzenie maszyny, żeby nie spał mi tutaj. Patego. Gałgan mi się położył, trzeba go obudzić. Po to ta maszyna jest właśnie. Pato! Trzeba jednak do środka wejść po cichu, tak żeby się nie obudził. Żeby się nie zczaił w ogóle, że to cokolwiek się dzieje. Gościu! <laughs> Perfekto! I to jest pobudka na miarę naszych czasów. Nie wolno spać w moim wyrze, gościu, tylko ja tutaj śpię. No, dzwonnik z Notre Dame. Także, moi drodzy, jeżeli kiedykolwiek zastanawialiście się, jak dobudzić swojego villagera, to właśnie w ten sposób. Ja mogę się założyć, on już ucieka, on ma traumę. On już więcej tutaj nie pójdzie spać, wam powiem. Tak więc jeżeli zastanawialiście się, jak obudzić villagera i jak zmarnować półtora staka szmaragdów i dość dużo czasu, to w ten sposób możecie właśnie. Niesamowita maszyna, niesamowita sprawa. <laughs> Link masz w opisie do gościa, u którego to znalazłem. Tak więc, moi drodzy, trzymajcie się cieplutko, do zobaczenia następnym razem, siemanko, cześć. Pa, pa.